Szanowni Państwo, już za kilka godzin o dwudziestej, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpocznie się wyjątkowe artystyczne wydarzenie w Busku Zdroju. Wieczorny koncert Aleksandra Kurzak i Roberto Alagna przy udziale Filharmonii Świętokrzyskiej i prowadzony, prowadzonej przez Rubena Silvę dyrygenta. Szanowni Państwo, to wyjątkowe wydarzenie, wydarzenie na skalę światową. Jak wspominał dyrektor artystyczny festiwalu Artur Jaroń, od dziesięciu lat zabiegał o to, żeby taki koncert mógł odbyć się właśnie w naszym pięknym mieście. Szanowni Państwo, startujemy dzisiaj w tych wyjątkowych okolicznościach, ale bardzo Państwa zachęcam do udziału w pozostałych koncertach, które będą realizowane aż do soboty piątego lipca. Czeka na Państwa mnóstwo niespodzianek, mnóstwo wspaniałej muzyki i oczywiście wspaniałe relacje, które budujemy jako cała rodzina festiwalowa. Zatem oczekuję Państwa już dziś wieczorem i w kolejnych dniach. Serdecznie zapraszam i życzę miłego słuchania. Do zobaczenia.